Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu filmu na innych platformach social media.
Prokuratura Europejska jest młodą instytucją unijną, ale moim zdaniem stanowi kolejny przykład tworzenia struktur unijnych czy na władzy szczeblu unijnym, który przenosi kolejne kompetencje z państw członkowskich i w związku z tym mam do Pani trzy pytania. Po pierwsze, w jaki sposób Prokuratura Europejska podlega kontroli demokratycznej z perspektywy obywateli Unii Europejskiej? Jakie mechanizmy nadzoru zapewniają, że działania Prokuratury Europejskiej są transparentne i są zgodne z interesami obywateli, a nie jedynie z interesami administracji unijnej? Drugie pytanie. Czy nie uważa Pani, że Prokuratura Europejska może być wykorzystywana jako narzędzie walki politycznej przeciwko krajom członkowskim, których obywatele wybrali rządy niezgodne z unijnym mainstreamem i sprzeciwiają się zmianom, jakie dokonują się obecnie w Unii Europejskiej? W takich sytuacjach elity europejskie często korzystają z metody pod tytułem obrona praworządności i w związku z tym mogą użyć Prokuratury Europejskiej do wywierania nacisków i instrumentalnego korzystania z tej instytucji. Jakie środki ostrożności stosują Państwo, aby zapobiec upolitycznieniu takich działań? I trzecie pytanie. Wspomniała Pani o walce z przestępczością zorganizowaną. To powinien być dla Prokuratury Europejskiej priorytet. Więc mam pytanie, ile spraw konkretnie udało się prokuraturze rozwiązać w związku z przestępczością zorganizowaną, jaką jest handel ludźmi czy przemyt ludzi? Jak wygląda współpraca w tej sprawie na linii Prokuratura Europejska, Frontex i Europol? I co Pani sądzi o pomyśle powołania Komisji Śledczej do spraw nielegalnej imigracji w Unii Europejskiej? Dziękuję.
Thank you. Ms. Kövesi.
Thank you.
Dziękuję bardzo pani Kövesi. Dziękuję serdecznie za pytania. Jeżeli chodzi o kwestię suwerenności i przejmowanie kompetencji od państw członkowskich na poziom unijny, chciałabym powiedzieć, że EPPO nie jest instytucją zewnętrzną. Nasi prokuratorzy to są prokuratorzy z systemów krajowych. W każdym państwie członkowskim przeprowadzamy dochodzenia zgodnie z prawem krajowym, z kodeksem karnym i jakimkolwiek przepisami, które dotyczą tego, co robimy. Procedura jest w języku państwa członkowskiego. Nasze sprawy są w trybunałach krajowych, czyli nie jesteśmy jakąś zewnętrzną instytucją. Obywatel, każdy obywatel w państwie członkowskim, które jest częścią EPPO, może Zapisać pismo do EPO w swoim języku ojczystym. Może przedstawić nam, przeanalizować nasze informacje, nasze sprawozdanie w naszym biurze w Luksemburgu w obszarze działań EPO. Więc nie jesteśmy naprawdę niczym z zewnątrz, a kompetencje to są wspólne kompetencje z państwami członkowskimi. Zostaliśmy stworzeni, aby pomóc państwom członkowskim, aby lepiej chronić środki Unii Europejskiej, obywateli Unii Europejskiej. Myślę, że możemy być przejrzyści, ale tylko na tyle, na ile pozwala to w przypadku prokuratury. Są informacje, które mają być publiczne i je oczywiście publikujemy, ale nie możemy być w 100% przejrzyści ze względu na to, co robimy. Nasze sprawy, nasze dochodzenia są poufne, niektóre jeszcze są na tym etapie, więc nie możemy o wszystkim mówić. Jeżeli chodzi o liczbę spraw, które udało nam się rozwiązać, wszystkie dane statystyczne są publikowane, ale jeżeli chodzi o to, jak możemy pomagać państwom członkowskim, to jest wtedy, kiedy odzyskujemy te straty. Wszystko, co gromadzi EPO, odzyskuje EPO, później znajduje się z powrotem w skarbcach państw członkowskich. Jeżeli chodzi o sprawy, które udało nam się zakończyć, to mamy tutaj 600 milionów euro, które państwa członkowskie mogą odebrać. Więc my po prostu staramy się pomóc. Jeżeli chodzi o Frontex, nasza współpraca jest ograniczona, bo nasze główne kompetencje są związane, to są oszustwa związane ze środkami europejskimi i VAT, ale rozmawiamy z nimi, staramy się stworzyć lepszy układ dla naszej współpracy.
Nieuczciwa konkurencja ze strony Chin i brak wcześniejszej reakcji Unii Europejskiej już doprowadziły do strat gospodarczych w szeroko rozumianym przemyśle motoryzacyjnym w całej Europie. Postępowanie antysubsydyjne dotyczące importu nowych towarów, nowych pojazdów elektrycznych z Chin wykazało dwie podstawowe rzeczy. Pierwsza, że wartości, elementy pojazdów elektrycznych w Chinach korzystają z nielegalnego subsydiowania. No a druga rzecz, że spowodowało i spowoduje to dalsze szkody na całym rynku motoryzacyjnym. Przykład mojego kraju, drugi największy na świecie producent Polski, drugi na świecie największy producent baterii elektrycznych, ma spadek zapotrzebowania na po prostu produkcję baterii elektrycznych. No i trzeba mieć świadomość, i pewnie wszyscy mamy tego świadomość, że auta elektryczne to tylko jeden z wielu produktów nieuczciwie konkurujących na europejskim rynku. Ja mam pytanie do Komisji, czy w ogóle Komisja rozważa jakiekolwiek inne pozataryfowe ograniczenia, które miałyby chronić europejski rynek motoryzacyjny, zwłaszcza w kontekście wątpliwej jakości aut elektrycznych z Chin. I drugie pytanie, czy jeśli dojdzie do dalszej eskalacji w handlu między Unią Europejską a Chinami, jakie sektory mogą się spodziewać polityki odwetowej ze strony Chin?
Dziękuję bardzo za tę pierwszą wymianę poglądów. Jestem przekonany, że będziemy kontynuować i także jeśli dojdzie do eskalacji, będziemy musieli spojrzeć na to, jak tu działać. Jeśli chodzi o kwestię nabiału, mamy tu sprawę, która toczy się w WTO i to jest chyba właściwe podejście. Teraz jeśli chodzi o działania antydumpingowe i antysubsydyjne, jak Państwo wiedzą, mamy chyba ze 100 postępowań. One dotyczą chińskich produktów, ale to nie jest nic wielkiego. My chcemy po prostu mieć tu równe warunki konkurowania w Unii Europejskiej i chcemy również opierać się na przesłankach dowodowych, na rzeczywistości, tak aby mieć konkretne liczby, aby opierać się na tych liczbach, a nie na środkach ochronnych, tak jak to robią nasi partnerzy. Tak więc w ciągu najbliższych miesięcy myślę, że czeka nas wiele intensywnych dyskusji, także z stroną chińską. Mam nadzieję, że uda nam się wypracować porozumienie, uniknąć eskalacji i że po prostu wygramy tu trochę czasu, aby można było zastosować rozwiązania tak, aby uniknąć stosowania subsydiów, tak abyśmy mogli tutaj wypracować rozwiązania do ostatecznej decyzji, która zapadnie 30 października. No i oczywiście kwestia rozwoju naszego przemysłu i miejsca pracy to są absolutnie kluczowe warunki dla innowacji i inwestycji w Unii Europejskiej. Dobrze, bardzo dziękuję.
Pan Mularczyk, drodzy koledzy, jestem członkiem AFET-u i wobec tego bardziej politycznie się na to zapatrujemy niż od strony finansowej. Przygotowanie tych krajów do przystąpienia do Unii Europejskiej jest bardzo ważnym procesem i jest to w interesie większości płatników europejskich, a też nie wszyscy są przyjaźnie do nas nastawieni. Bałkany Zachodnie są bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa. W tej chwili obserwujemy pewne zwolnienie i również obywateli, ale trzeba powiedzieć, że w odniesieniu do Polski też był duży sceptycyzm, natomiast Polska w tej chwili jest bardzo silnym, ważnym członkiem Unii Europejskiej i uczestniczy w tworzeniu wspólnego budżetu. Jest jednym z niewielu krajów, który ponad 30% zwiększył swoje wsparcie publiczne w Unii Europejskiej. Chcę powiedzieć, że od strony kulturalnej, historycznej, tak naprawdę bez przystąpienia Bałkanów Zachodnich Unia nie będzie pełna. Chodzi tutaj też o Unię, w której nie będzie wzajemnych uprzedzeń, obaw, bo takiej Europy nie chcemy. Wszystkie mechanizmy, które zbliżają Bałkany do Unii Europejskiej, powinny być wspierane i powinny te wysiłki zmierzać do jasnego celu, bez problemów. Wiemy, że Bałkany Zachodnie muszą angażować się w te działania, natomiast też trzeba pamiętać, że gdyby straciły one to właśnie głębokie przekonanie, że powinny przystąpić do Unii Europejskiej, to Rosja to wykorzysta. Dziękuję.